Chcę wam przedstawić najnowsze wieści. Benzyna będzie po złotych 30.
Co by było, gdyby w bitwie pod Grunwaldem udział brała Magda Gessler?
Mhm. Krzyżacy, ty, ta Gessler, to jest od nas?
Gessla.
<laughs> Gessler.
Proszę państwa, wylądowaliśmy. <laughs>
Co by było, gdyby? Poważne analizy abstrakcyjnych scenariuszy. Zapraszają Robert Karpowicz i Bartosz Gajda.
Dzień!
Dobry.
Ah,
I wiadomo, że podcast się zaczyna. To jest jasne.
tak.
Ładna piżama.
Dziękuję. <laughs> Sama prasowałam.
<laughs> Nie szkodzi. <laughs>
<laughs> Robert Karpowicz.
Bartosz Gajda.
Czemu piżama?
Nie wiem, no ty przyszedłeś w niej, no to ci mówię, no, że ładna.
Bo dopiero wstałam. <laughs>
Co by było, gdyby? Tak ten podcast się nazywa, działa i funkcjonuje dzięki waszej pomocy, bo to wy, gdybałki, podsyłacie.
Poważne analizy abstrakcyjnych na...
Abstrakcyjnych scenariuszy.
Pierwsza gdybałka, którą podesłała internauta, internautka o niku Little Male Loli, czyli mały 99, mały facet Loli 99.
Mhm. Mhm.
I co by było, gdyby bitwy freestyle'owe odbywały się w różnych publicznych miejscach, nie?
Mhm. Mhm.
Że zatrzymuje cię policja. Dzień dobry, panie psie, czemu pan wyżywa się na mnie? <laughs> Zatrzymałem pana tutaj z rana, gdyż zobaczyłem i wpadłem w zauroczenie, bo popełniono prędkości przekroczenie. <laughs>
Poza tym nie zatrzymałem cię. Nie wiem, jedzie gdzie.
Niech pan tutaj dmuchnie.
O nie! <laughs>
<laughs> Panie, co pan, przecież jadę z dziećmi. Czy pan myślał, że będę tak niebezpiecznie poruszał się po drodze samochodem? Co? <laughs>
Wygrałem. 500 dla ciebie.
Bang.
<laughs> 10 punktów.
<laughs>
No tak. No i klasycznie.
Mhm.
Kanar wchodzi do autobusu.
<laughs> No dawaj, dawaj.
Bileciki do kontroli. Wyciąga ten, kto ma mimo woli.
<laughs>
<laughs> Jedziesz na wolę? Może masz ochotę?
Ty poczekaj, tobie sprawdzę potem. <laughs>
<laughs> I najlepsze jest to, że w takich sytuacjach ten, kto wygrywa bitwę freestyle'ową, to albo płaci mandat, albo nie płaci mandatu, nie?
Aha. Okej. <laughs> Czyli na przykład jak jest jakieś głosowanie w Sejmie, to kto lepiej zarekomenduje?
Tak, OSTR nigdy nie zapłacił. <laughs> To jest król, jest król.
<laughs> No, to są fachowcy, nie? Panie Marszałku i Wysoka Izbo, przyszedłem tutaj, gdyż miałem bardzo blisko.
Mimo że na podwórku strasznie
<laughs> Wysoka morda, elo mordy.
<laughs> Wysoka mordo. <laughs> Klasyk.
<laughs>
Ale ciekawe, czy wiesz, czy witaliby się jak ziomeczki, nie? Wiesz, Kaczyński z Tuskiem.
Yo, yo.
Aż mi się mikrofon przekręcił. Mordo, widzimy się dzisiaj.
Ryju, masz bibuły? <laughs> I na mównicę wysoka...
I takie, Donald, skręć mi bata, bo ja <laughs> mi się nie rolują.
<laughs>
<laughs> Nie mam, suchości mam.
Ale wyobraź sobie Donalda Tuska albo Jarosława Kaczyńskiego w takiej dżokejce.
<laughs> Tak, tak. Co by było, gdyby, wiesz, reprezentowali West Coast, East Coast.
Okej.
Cudowne, cudowne.
To jeden by był East Coast, drugi West Coast, nie? To który byłby Eminem?
Tak, no tak. No.
<laughs>
<laughs> Prezydent.
Tak! I orędzie!
<laughs> Tak.
Szanowni rodacy i ty, kolego Polko, dzisiaj mam dla ciebie coś bardzo, bardzo z Polko. <laughs> Chcę wam przedstawić najnowsze wieści. Benzyna będzie po złotych 30. <laughs>
Mandatu na pewno nikt już nie dostanie. Takie jest prezydenta staranie. <laughs>
Ja mam nadzieję, że dziecka z kąpielą żeście nie wylali. Benzyna po 30 zł, tak żeście se wybrali. <laughs>
I teraz jesteśmy na antenie.
Okej.
<laughs> Już mam.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Minęła właśnie. Powiem 10, a ty teraz klaśniesz.
<laughs> Piękny.
<laughs> Fajnie by to grało.
Łapy w górę!
<laughs>
10 stopni w Warszawie, łapy w górę, Zielona Góra klaszcze!
Tina Turner tutaj zaśpiewała. Już nie żyje, ale jak żyła, bardzo się starała. <laughs>
<laughs> No spoko, bitwy freestyle'owe spoko.
No. Świetne. Gdybałka od Piotra 1556.
Yo, yo.
Co by było, gdyby w bitwie pod Grunwaldem 1410 udział brała Magda Gessler.
Mhm. Mhm. Tak. Okej, okej.
Z dzisiaj. Nie, że Magda Gessler z XV wieku, tylko z dzisiaj.
<laughs> Z dzisiaj taka, że tym karmicie ludzi?
Mhm. Tak. Dlaczego wy trujecie ludzi? <laughs>
<laughs> Co to jest? I tam ci wiesz, i ci krzyżacy, kto to jest? To jest?
Tak, tak, tak.
Gessler, Gessler!
Ten wbija te dwa miecze, ta przechodzi. Przecież to nie było czyszczone.
<laughs> Chyba od 100 lat.
Wy tym chcecie walczyć? Jak wy chcecie tym walczyć? Wy chcecie osiągnąć jakiś sukces? Tutaj na tym polu? Kto przyjdzie? Kto przyjdzie? Można płacić kartą?
Jak nie można płacić kartą, to się nie dziwcie, że tutaj nikt nie przychodzi. Przyszło, owszem, trochę Niemców, trochę Krzyżaków przyszło. No ale co oni jedzą? Źle jedzą.
I ci krzyżacy, ty, ta Gessler, to jest od nas?
Gessla.
<laughs> Gessla.
Magdalena Gessla.
<laughs> Cicho, to od nas, od nas.
Od nas, od nas.
Kukułcze jajo tam rzuciliśmy.
<laughs> Ona by to tak rozwiązała, że doszłoby do rozejmu. Nie?
O, myślisz, że ten...
No myślę, że tak, wiesz, bo...
Aha, bo na końcu pojednanie jest i sukces.
Oczywiście, no, dokładnie.
I wszyscy jedzą, nie?
I wszyscy jedzą i są zadowoleni, zadowoleni. Wcześniej tutaj tak nie było. Rzeczywiście teraz te firanki <laughs> zmieniły nam piękny... Cały Grunwald. Cały Grunwald.
Zamieniłam te olchy na firanki.
<laughs> Tak. Wcześniej jak tutaj była zielona trawa, to mi się nie podobało. Teraz na żółto jest rzeczywiście lepiej. Trochę koni musiały tutaj podeptać, ale warto było. Świetny pomysł.
No i wyobraź sobie takie, że tam, wiesz, nie wiem ile było tego wojska, 50 tysięcy ludzi i oni wszyscy jak na pikniku tak <laughs> siedzą i tam i Odjazd i Magda Gessler.
Tak. Besos, besos. <laughs> Jagiełło. Besos, besos.
<laughs> Tylko Jurand nie może, bo my <laughs> Jurand jedną ręką.
Weź mi podaj ten udziec, bo nie mam jak go chwycić.
<laughs> Jurand jak nie...
Ja, ich weiß, ich weiß. <laughs> I sobie jedzą.
<laughs> Jak on nie widział, nie jak oślepi.
Leka.
<laughs> Kto to jest? Kto to jest?
Czyli można, czyli można.
<laughs> Można, dałoby się, no.
Mhm. Mhm.
Dobrze, mamy kolejna gdybałka od Joanna Perłowska, 4403. Joanna Perłowska, gdybałkę.
Solidnie.
Co by było? Czas zaczął się cofać. Nagle.
To jest podcast Co by było gdyby. Dzień dobry.
Dzień dobry!
<laughs> Dzień dobry, Bartosz Gajda.
<laughs> Robert Karpowicz.
<laughs> Także tak, no.
Dobra.
Już wstajemy?
<laughs> Ale...
Ale właśnie, a ten czas by się cofał tak już na zawsze, czy co, czy wracałby?
A czy w drugą stronę, czy co?
Bo ja bym chciał na przykład pogrzeszyć troszkę. Pójść do sklepu i wyjść nie płacąc.
<laughs>
<laughs>
Co byś sobie wziął?
A co leżałoby to? <laughs>
<laughs> Nieważne, kierowniku, cokolwiek.
Tak, po prostu, dokładnie.
<laughs> Ale to jakby się czas cofał, to byś odnosił rzeczy do sklepu.
No właśnie, <laughs> no właśnie.
<laughs> No i co byś...
Bo jak bezpowrotnie, no to spoko, ale...
Wypluwałbyś zupę? <laughs> I wlewał do gara?
<laughs> Tak. Ale byłbym głodny.
Mnie obierał to.
<laughs> Już idzie obiad, już jest podane.
<laughs> <laughs> I się cofiesz.
I kurczak zaś jest surowy.
I biega.
<laughs> Jeszcze biega, tak. I ojciec.
Jadłem cię.
<laughs> Będę cię jadł.
<laughs> Będę go zjadł.
Będę go zjadł.
Co by było jeszcze, żeby czas się cofał, nie? Że na przykład dzieci są znowu małe. O.
O.
<laughs> Czy to...
Ja wiem, że małe dzieci, mały problem, ale jednak
Wolę się wyspać. <laughs>
wolę się wyspać, no. <laughs> Wolę nie wstawać o 2:00 nad ranem. Ale spoko, ja lubię, że moje dzieci rosną akurat, to jest okej.
No tak, tak, tak.
Ty lubisz, że twoje rosną?
Może i moje już urosły.
I wkurzające to jest, czy nie?
Już słyszałem pierwszy raz idź stąd. <laughs>
<laughs> A słyszałeś już chyba ty? <laughs> Też było?
Weź, tato, weź się.
Nie, to moje mnie jeszcze kochają. <laughs>
<laughs> Nie, moje też, ale czasami. <laughs>
Są dni, że nie.
Czy na przykład jakbyś miał kaca, to byś cofnął czas i nie pił?
Nie. <laughs>
<laughs> Jestem świadomy konsekwencji.
Jestem dorosły, wolno mi.
<laughs> To jest mój wybór.
Dobra. Najwyżej zobaczymy, co będzie. <laughs> Idę przecież tylko na jedno.
<laughs> Kolejna gdybałka od Janusz Piekarz 5937 357975 53.
<laughs> 3, 5, 9, 5, 7. Bardzo dużo.
Bardzo dużo 57 935.
Mhm.
Co by było, gdyby śmiech był zakazany? No i jeśli śmiech byłby zakazany, czyli byłyby kary za to, nie?
Mhm. Mhm. Cielesne.
Cielesne, czyli dostajesz...
Gilgoty.
Mhm, chyba ty. Gilgo ja, Gilgo ty. <laughs> Ja jestem słaby w to, ale...
Wiesz, i teraz wyobraź sobie, że ci gilają. A masz gilgotki?
Gili. Różnie.
Ja bym znalazł.
<laughs> A gdzie byś szukał? <laughs>
<laughs> Uwierz mi, wszędzie. <laughs>
No ale dobra, to jeżeli nie <laughs> gilgoty i śmiech byłby zakazany i karą byłyby gilgoty, to przychodziłby pan i się nie śmiał? I robił gili, gili, gili.
Tak. Tak, tak. To byłby pewnie polityk.
Gili, gili, gili.
Bo oni nie są śmieszni.
<laughs> Który na przykład?
Oni mają najlepiej, nie? No każdy, a masz jakiegoś wybranego?
Czarzastego mam.
No,
<laughs> Jakoś przeszedł.
ten jest akurat śmieszek. Ten jest akurat śmieszek. To źle wybrałeś.
Tak, on jest śmieszny, śmieszny, śmieszny.
No.
W sensie lubi pożartować, ma poczucie humoru, tak.
Tak.
Bo...
Ale takimi największymi tyranami właśnie byliby Tusk i Kaczyński, nie?
Okej.
I obaj naraz.
Aha.
Jakby bez względu na opcję polityczną, nie wiesz, który będzie cię gilał, nie?
To na oboje, we dwójkę.
Obaj, tak.
Gili, gili, gili.
I przychodziliby i teraz będziemy cię gilać. Gili, gili, gili.
Gili, gili, gili. <laughs> Przybyli, popatrzyli i zrobili gili, gili.
Tam.
<laughs>
Kurczę, ale ile byłoby, wiesz, wszystkie na przykład, no nie miałbyś roboty, nie?
Gili, gili. Śmieszne jest gili, gili.
<laughs> Stand-upy, albo rzeczywiście byłyby takie w piwnicach, takie nielegale.
Albo właśnie, albo jakieś takie byłyby właśnie kontrabanda jakieś takie jak ta <laughs> ale Capone.
No, takie nielegale. Tak. Jak za Al Pacino z alkoholem, nie? No. <laughs> Bo podobni byli.
<laughs> Też byli, i ten, i ten to brunet.
Al Pacino.
<laughs>
<laughs>
Jakby, że zakaz alkoholu to jest prohibicja, to zakaz śmiania to by była prohihihihibicja.
<laughs> Prohibicja. I byłyby kraje, w których wolno, nie?
<laughs>
Takie wiesz, że rządzi dyktator, który jest stand-uperem.
Okej, no dobra. <laughs> Zełenski jest komikiem.
<laughs> Jest komikiem, tak.
<laughs>
Ale wiesz, i takie, nie wiem, że na przykład w Korei Północnej jedziesz, żeby się wyśmiać.
Tam wolno tylko ja.
Tam ty, <laughs> tak, wiesz, lądujesz, proszę państwa, wylądowaliśmy. <laughs>
<laughs>
Przez bój wylądowaliśmy. <laughs> Nie spodziewałem się.
A nie, to był to.
2 tygodnie jedziesz się wyśmiać, nie? I wracasz i później...
<laughs> Spoko, spoko, ale świat bez śmiechu byłby bardzo, bardzo smutny.
No. No dobra, no dobra, no dobra.
Pośmiali, cośmy się pośmiali.
A my się, coś my się pośmiali.
Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie za wszystkie gdybałki.
Mhm.
Pamiętajcie, że można nas oglądać i słuchać na różnych.
Ciekawe, czy było słychać naszą wydawczynię. Bo wiecie, co ona powiedziała?
No.
Powiedzcie, że idzie nowe.
I bo będzie coś nowego.
Aha.
Razem, razem będziemy. Załoga Gili Gili.
Mogę zdradzić?
Proszę.
To nie zdradzę.
<laughs> Do zobaczenia.
Będzie śmieszniej.
Co by było, gdyby? Wszystkie odcinki znajdziesz na YouTube, Player Radio ZPL oraz w najpopularniejszych aplikacjach podcastowych.